Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the
Fuck! Witajcie tutaj, Bezi0748, a to jest kolejny odcinek naszej serii Let's Play sobie w Minecraft. Tak jest, a więc oh. Trzeba będzie gdzieś popłynąć, może tam dzisiaj łodzią, bo tak sobie uświadomiłem dzisiaj, że bardzo mało swojego świata znam, tak. A więc byśmy sobie popłynęli dzisiaj. Tylko zobaczymy, co tam na naszej farmie jeszcze. Z ostatniej... Peaceful? A, bo budowałem. Sorry. Sorry. Tak. Ojej, nasza farma, ale super. Raz, trzy. Myszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To możemy zarżnąć jedną krowę. A właściwie... Rozmnóżmy. Czemu nie mam głosu? Nie wiem. Czasami tak ma mój Minecraft. Trzeba zarąbać jedną krowę. Gdzie ich tu za dużo. No chociaż to. Co mi dałaś? Tylko skórę? Nie, trzy mięska. Dziękować. Naprawdę. Bardzo dziękować. Nie! Shit! Trzeba będzie zarżnąć. O, jak ja tego nie lubię. O, Jesus. Dobra, nie jeszcze z tym. <laughs> Zabiłem moje dziecko. Ale są okrutne. Ojej. <laughs> No bo mi uciekło głupie. Dobra. <laughs> Także... Dlaczego nie mam głosu? Dobra, nie. Będziemy schodzić schodami. Być może zauważycie, że mówię nieco inaczej. To, że jestem już lekko taki po imprezie. <laughs> Także... <laughs> wiecie sami, no. Dobra, tu się mięska pieką. Co mieliśmy zrobić? O, mieliśmy płynąć. Dobra. To płyńmy. Naszym podróżnikiem 2. <laughs> Dobra, chlup. Zobaczymy, co tam jest.
Się rozbije. Dlaczego nie mam głosu? Shit. O, dorobiłem jeszcze ten filar sobie, żeby to ładnie wyglądało. W miarę tak. I ładny wodospad się stworzył. Tak. Zobaczymy gdzie. Tam. Oj, tam mi się nie chce. Dobra. To zobaczymy, co jest tutaj. O, pustynia. Widzieliście? Kamarnica znikła. Hehe. Dzisiaj pójdziemy również do kopalni. Wow. Pobudujemy. Znaczy, powydobywamy surowce sobie. Tak jest. Ale to też jest dziwne, kurde. Ale to jest fajne akurat z tej strony, że z Minecrafta, że tutaj mają bagien, fajnie drzewa sobie rosną w morzu właściwie. Ostrożnie, bo rozdupczysz łódkę. Jak to Walduś Kiepski mówił. Dobra. Dużo trzciny. <laughs> Stawimy pochodnie. Dobra. Idziemy. Świnia na pustyni! Super. Aha. Błędy, błędy. Z piachem. Oh yeah. Wait a minute! A. Wait a minute! Oż. O. Heh, ale dużo sypnęło piachem. O, aleś Minecraft sypnął. Hehe. Ale fajna jaskinia przynajmniej. Oh shit. Co my tu mamy? Mamy pustynię. Tam może się coś zgeneruje fajnego. Nie wiem sam. Może... O, ładny płaski teren. Może by się wioska zgenerowała. Ha. A, chyba nie. Ach. Kurde, bo się zgubię. What the fuck? Ale czad! Ja nie mogę, sąsiedzi! Ale czad! <laughs> Ja nie mogę! Ale by było fajnie, jakby się tu wioska zgenerowała. <laughs> Jej, siema, siema, Bezi jestem, siema. Siema gościu, siema, siema. Co tam, co tam? Co tam powiesz? Fajne oczy zielone, fajny nos. He, siema. O, ale czad, o, ale czad, o, siema. Hehe. <laughs> Przeniosło chyba tutaj to powinno być. O, ty ten coś zapierdziela, ale czad. Po prostu. <laughs> Ja nie mogę. Ale jakaś skąpa ta wioska, nawet pól uprawnych nie ma. Ej, ty, naprawdę nie ma. Pierwsza moja wioska, którą się spotkałem i nie ma pól uprawnych. Z czego oni tu żyją? Jesus.
He, błędy. Ej, ale idzie noc już. O, fuck. Ja się zmywam. O, shit. O, shit. Dlaczego nie macie pól uprawnych? Jesus. Ej, ej, naprawdę idzie noc, ja się stąd zmywam. Ale mam sąsiadów, jej! Ale super. I oni mają golema tam pewnie, jak będzie coś się działo, to... O, shit, idzie noc. Jak będzie się coś działo, to on pewnie będzie ich bronił. Tak. O, ale super, mam sąsiadów. Ale było fajnie, jakby się wioska zgenerowała, no po prostu... Sorry za to, <laughs> ale po prostu nie mogę. Jej, świeci się. Dobrze. Kurde, noc idzie, shit. Shit. Escape. Oh shit. O, mam głos. A, bo miałem wyciszone. Dobra, spadamy. My się ewakuujemy. A, tu nie ma. Kałamarnica zarąbę. Ty, ej, ja stąd przypłynąłem, czyli tam powinien być mój dom. Dobra, czyli tam. Chyba, nie? Jest. Jest moja hacienda. Oh yeah. Dobra, próbujemy całej siły. Najwyżej się rozbijemy. Muohohoho. A. Shit. Coś za dużo wypiłem dzisiaj. O, shit. O no. Ja myślałem, że my potem wjedziemy. Fuck. Fajny wodospadzie się mi stworzył. Zabiliśmy creepera podróżnika w poprzednim epizodzie, przepraszam. Mówię cały czas odcinków, a to nie są odcinki, są epizody. Tak, to są epizody. Tak, to są epizody. Jej, mam sąsiadów, ale super. Hehe, tam jesteście, super. <laughs> Ja nie mogę. <laughs> Już wiem, ale by było fajnie, jakby się wioska zgenerowała. O, to jest po prostu... Nie wyrabiam siebie czasami. <laughs> Mieczyk w dłoni i śpimy. Dobra. Jest nowy dzień. Creeper, mój ulubieniec. Idziemy go zaciukać. Dead, dead, gościu, dead. Już nie żyjesz. Człowieku, ty już lepiej sam się poddaj. Ty już nie żyjesz. Jesteś dead, gościu. Nie wiem, po co ty tu w ogóle się jeszcze kręcisz, człowieku. Ty uciekaj stąd. Tu idzie bezimienny wojownik. O shit, dwa creepery. O shit, o shit, o fuck. Dzień dobry panu. O! I po panu. <laughs> <laughs> No i co powiesz, kurde? Zginąłeś teraz, nie wiem. Nawet cię tu nie ma. Dobra. Ale. My tutaj nie jesteśmy tylko, żeby walczyć z creeperami. Przyjaźnie to wygląda. Spoko. Idziemy do naszej kopalni. Sorry. Pobudować. Tak, idziemy pobudować. Ciągle się mylę. Powydobywać. Jakiś spawner bym chciał trafić. Kurde, ja nie mam szczęścia do spawnerów, muszę wam powiedzieć. Na moim świecie grałem, to trafiłem jeden jedyny spawner i to do tego zombiaków. Raz, dwa, trzy. Dobra. Naprawdę. Nie mam szczęścia do spawnerów. <laughs> Jest. Raz, dwa, trzy, raz. Dobra. To kopiemy się do samego dna ziemi. Jej, mam sąsiadów, ale czat nigdy nie kopcie pod sobą. I nad sobą również. Jaki czat. Jeszcze dwie w dół. I jedna następna pochodnia. A. Żeby się coś trafiło. Jakieś żelazo może. Na którym jestem poziomie? 37. Tu jest. Strasznie lipnie. Strasznie lipne te tutaj, te poziomy. <laughs> Tak, wiem. Muszę iść się leczyć. Zwei. Dobra. Tutaj, tutaj, tutaj i raz, dwa, trzy. Aha! Muszę wam coś powiedzieć. Zapowiadam uroczyście, że będę kręcił kolejnego let's playa. Tym razem z gry Serious Sam. O, cave system, cave system. Nie, spawner, to jest... Dobra, raz, dwa, trzy. Kopiemy tutaj. Przyjdzie noc i będzie lipa. L, I, F. Dawaj zombiego. Daj mi zombiego. Oświadczam. O shit! O shit! <laughs> Dzień dobry. Panie Creeper, o. Dzień dobry. O, nawet dwa. Kolego przyprowadziłeś. Ojej, ale super. Ale przepraszam, muszę cię zacząć. Hehe. Tam jeszcze jeden był. Jaki czad. Au. Fuck.
Dobra. Lapis! Subcio. Fuck. Zombie. Lawa. Tam się świeci. Ale super. Złoto, a ja nie mam kilofa. Shit. A, jedno żelazo. A, żeś sypnął. To się weźmie? Weźmie się. Tak, lapis się bierze. Muszę wam powiedzieć, że ja uwielbiam złoto. Tak, ja po prostu jak widzę złoto, to je ubóstwiam. Nienawidzę jaskiń z gravelem, także tam nie idę. Pójdę. O, żelazo. Oh yeah. Dawaj żelazo, dawaj żelazo. Dawaj, dawaj, jeść żelazo. Jeść daj żelaza. A sypnął żelazem? <laughs> Jastrzębski, zamknij się. <laughs> Sorry. <laughs> Dobra, idziemy teraz tutaj. Jakiś spawner by się przydał. Ja mam dzisiaj... O. What the fuck? Ale materiałów. Lawa! Super! I obsidian. Może diamonda znajdę. Pająk. Super. Imprezka. Sorry lawa, ale muszę cię... Dobra. Raz się żyje. Wbijamy im na chatę. Kogoś. Czuję spawner. O shit! Ja dziękuję! Ja uwielbiam tą grę. Dziękuję bardzo. Ja bardzo podziękował. Haha, subcio. Redstone, redstone! O, ja muszę mieć redstone. Zombiaki mnie tu.
Zdeformowane struny głosowe. Holy fucking shit. Ja tu czuję spawner. Ale mam cave system, ludzie. Naprawdę ja tu czuję spawner zombiaków. Oh shit. Ja wydobędę to żelazo, zaniosę materiały do domu i wbijam im na chatę. Nie ma bata. Węgla też mało. Tylko sobie zrobię stalowy kilof. O shit, nawet nie mam gdzie zbierać. Do widzenia. Oh shit, tak widać? Imprezy mi służą. Jak mam imprezy, to po prostu znajduję coraz to fajniejsze rzeczy. Tutaj cave system. Jeszcze do tego wioska. Jeszcze taki tekst rzuciłem zarąbisty, po prostu. Muszę częściej imprezować. <laughs> Dobra. O jest. Aha. Także picie jest złe, nie ma bata, nie pijcie, jeśli nie jesteście pełnoletni. Albo pijcie, ale za zgodą rodziców. <laughs> Okej. <laughs> Sorry, ziato. Dobra, idziemy. O, ale żem znalazł po prostu. Shit, myślałem, że coś na mnie spada, a to te drobinki z drabinek, co sobie ciukam cały czas. <coughs> Choinka. Creeper? Nie? To dobrze. Boję się stąd wychodzić po prostu. Nie, ja tu obstawiam pochodniami. Za każdym razem jak stąd wychodzę, to boję się, że tu będzie nasz kolega podróżnik. Jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, o co mi chodzi. O, Jesus! Głupia świnia. Nie lubię świń. Znaczy, smaczne są, ale nie lubię ich. Wolę krowy. Dają mleko i skórkę i są hojne i w ogóle. Tak, tak. O, ale znalazłem cave system. Subcio. Taki powinno mówić cave system, to jest system jaskiniowy chyba. 60 węgla! Tego drzewnego. Super. Przetapiamy żelazo. Ja bez staka żelaza nie wracam. Mnie to nie interesuje. A, drzewno przejebę. Przepraszam, przerąbę. Przetopię. <laughs> No przepraszam was, no. Jakoś tak się wymsknęło. Cobble, lapis. Dwa bloki. Oh yeah!
Nie. Jeden. To nie chcę. Zbieram więcej, co zrobię. Myślałem, że 6 na 6, ale... Dlaczego 6? Jestem debil. Oko pająka. Dobra. Dirt. Nie lubię dirtu. Ale... Skrzyneczka się przyda. Skrzyneczkę postawimy tutaj. Tak, tutaj postawimy skrzyneczkę. Nie mam już drewna. Jest. Dobrze. Mam drewno. Mam. Będzie tutaj diament. O tak. Będziemy diament, będziemy urządzeni. Tak. Będziemy urządzeni jak cholera. To. Tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj, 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 to. O, to mi się może przydać. To mi się... <laughs> No, to mi się na pewno przyda. Sorry za tego laga. Dirt, nie lubię dirtu. Po cholerę mi szkło w jaskini. O. Znaczy, sorry. 16. 64. Tak, 64. Ja bez staka żelaza nie wychodzę. A, jeszcze kilo. Wykopałem te patyki? Dobra. Muszę wam powiedzieć, że grałem sobie ostatnio w taką grę. Znaczy właściwie to przed chwilą, bo właściwie zainstalowałem. Kupiłem, zainstalowałem i żelazo mi się przetopiło. Zrobię sobie jeszcze drugi kilof, ale to już zapasowy. Kupiłem, zainstalowałem grę Limbo. Bardzo mi się podoba. Oglądałem jeden let's play. Po prostu wciągnęła mnie ta gra. Shit. Nie, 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 la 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 la, gu gu guj. Jeszcze sobie chle, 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 ba, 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 zro, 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 bie, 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 bie. Ci chleby. A sobie zostawię tutaj trochę tego chleba. A właściwie to jeszcze trochę kilofów. Tak, bo nie mam żadnego. Z trzy jeszcze. Kobla. Koblowe. <laughs> A, come on. O, przespać się. O. Idziemy spać. Ach, strasznie zmęczony jestem. Ach.
No, wstajemy, 10:00 do szkoły. <laughs> Jaka 10:00? O, spider! Będzie łuk. O ile sypnie. Pajączek. Będziesz miał takiego pajączku? Jest dzień przecież, prawda? Giń! Ale sypnął nićmi. Super. Dobra. Czego ten pies tak ujada? Jezus. O shit. <laughs> A też z tym psem to też jest <laughs> bardzo ciekawa historia. <laughs> Może wam powiem kiedyś. A właściwie teraz wam powiem. Przy pracy się bardzo dobrze rozmawia. <laughs> Shit. Tak. Przy pracy się bardzo... Jedno złoto. Jesus. Tak. Przy pracy się bardzo dobrze rozmawia. O tym psie moim. Znaczy to też bardzo <laughs> ciekawa historia, ale tu nie idę. Bardzo ciekawa historia, bo miałem próbę gitary, bo ja jestem zapalonym gitarzystą i lubię sobie czasami jakieś coś tam zagrać. Także <laughs> dobra, mniejsza z tym. Grałem sobie, znaczy miałem próbę na gitarze i ten. I mój tata zostawił samochód właśnie przed wejściem. Nie chował go, bo zaraz by tam i tak po mnie jechał. Tam próba o lapis. <laughs> Próba godzinę 2. Także już mu się pewnie nie opłacało, nie wiem. Jakoś tak, no jakoś tak wyszło, że zostawił samochód przed właśnie lapis, dużo lapisu. Przed właśnie bramą i ktoś podrzucił psa. I został pieseczek kochany Kajtuś. Tak się wabi. Kajtuś, tak, Kajtuś. Oh shit. Tylko wydobędę to złoto i... <laughs> Subcio. Lejwa. To jest słyszę lejwa. Obsidian, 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 oh yeah. Może będzie lawa. Poziom który? 12. To mogą być diamenty. Ale bym był happy, jakbym znalazł diament jeszcze w tym odcinku. Redstone? Redstone tak, redstone mi się przyda. Diament! Ja nie mogę! Ja nie, ja już przeginam. Przeginam po prostu. Mieszka? Tylko jak mi odjedziesz, to cię ukatrupię. Oh, Jesus! Ale widzieliście? No przecież to jest... Nie, ja własnym oczom nie wierzę, po prostu... Ja muszę częściej na imprezy chodzić. O Boże, diament, Boże, no ja nie mogę. Ale zarąbiście. Sorry, się tak podniecam, ale po prostu... No wszystko dzisiaj mam w Minecrafcie. Wioskę mam, ale by było fajnie, jakby się wioska zgenerowała. Creepera mam, podróżnika.
Nie ma szkieleta, prawda? Jakbym teraz zginął, to bym po prostu... Jeden diament. Drugi. Dwa diamenty. No dwa! Shit. Ja chcę więcej. Trzy! O ja! No nie wierzę! O ja! Nie, ja nie wierzę po prostu. To jest... Nie, no to jest nieprawdopodobne. Ja chcę trzy. Proszę, masz. Najedz się. <laughs> Jeszcze więcej. Nie ma nic? O shit. Padniesz do lawy, to cię zajebę. Przepraszam. Dobra, ja się ewakuuję z tymi diamentami. Shit. O fuck, w którą to stronę? O shit, zombie! Jesus. Spadaj, gościu. W tą. Sorry za tego laga. Laguje mi trochę. Widzieliście to? Czy wy to widzieliście? Jest dzień jeszcze. Ja was po prostu... To jest najszczęśliwszy dzień w Minecrafcie po prostu u mnie. Ale by było fajnie, jakby się wioska zgenerowała. Ale bym był happy, jakbym miał diamenty. To jest po prostu mała bania. I jeszcze w ogóle nie zginąłem. Po prostu uwielbiam tą grę. Ale i tak Gothic lepszy, no ale Minecraft, nie obraź się. Ale Gothic to jest moja gra dzieciństwa po prostu. Ja ją ubóstwiam. Każdym razem jak przychodzę, jest, mam diamenty! Ojej, ja 4! Ale czad, jeszcze redstone do tego. O Jesus! Jestem po prostu... Jeszcze lapis! Ja nie mogę. A żelazo jest? Nie ma, ale jest złoto. O, po prostu jestem po prostu... O, taki. Ja nie mogę. No, nie mogę po prostu. No, przepraszam was bardzo, ale to jest po prostu już nie do pojęcia, no naprawdę, no sorry, no ludzie, no ale przecież... Chciałeś żelazo. Masz żelazo. Chciałeś wioskę. Masz wioskę. Chciałeś krowy. Masz krowy. Chciałeś diamenty. Masz diamenty. Chciałeś zombiego. Masz zombiego. <laughs> Ojej ja. Nie, ja muszę częściej na imprezy chodzić. Zaraz krzyknę chłopaków, jeszcze coś nagramy z Minecrafta, a przedtem jeszcze sobie coś łykniemy. Ojej ja. Wiecie co? Ja mam dzisiaj dość przygód. Muszę wyrzucić te zgniłe mięso, bo to mnie obrzydza.
Tak. <laughs> Ja nie mogę, no po prostu dzisiaj. Dzisiaj to jest po prostu już po prostu... Nie no, szacun wielki gościu dla ciebie. A właściwie dla generatora mapy. Bo ja nie umiem grać w Minecrafta. Ja mam po prostu cholerne szczęście. Wiecie, że głupi to ma zawsze szczęście i tak to jest ze mną już po prostu. I mam diamenty! O, Jesus! Ale super! Zaraz sprawdzę, czy się coś nagrywa, czy się wszystko nagrywa, bo za dużo tego dobrego po prostu. Nagrywa się. No jeszcze super po prostu. Ojaja, ja po prostu nie wyrabiam. Nie wyrabiam, ludziska. Ludziska kochane, nie wyrabiam. Dobra, <laughs> ale ja tutaj zakończę ten odcinek. Także... <laughs> Ja nie mogę. Żeby nie było, nagrywam na żywo. Cyk, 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 piąk. Tak, to było na żywo wszystko. To nie było nic podrobione, ani w międzyczasie nagrane, to było wszystko na żywo. Tak więc, jak się podobało? Dzisiaj było już znacznie lepiej. To komentujcie, oceniajcie i subskrybujcie. Dobra, to na tyle. Trzymajcie się, ludziska, i na razie.